Takie wydarzenie, takie widowisko jeszcze nam się nie zdarzyło. Jesteśmy pełni podziwu i pełni wdzięczności dla wszystkich osób, które organizowały to przedstawienie, bo tak można by to nazwać, tę imprezę. Widziałam tutaj wielu znajomych, widziałam wielu z naszych podopiecznych. Dzieci są zachwycone, zdobyły autografy zawodników Polpharmy. Zresztą Stereo Maniacs też byli świetni. No, pełna jestem podziwu, zachwytu i chciałabym bardzo, bardzo serdecznie podziękować zawodnikom przede wszystkim, prezesowi Olszewskiemu, zawodnikom obu drużyn oczywiście, no i wszystkim ze stowarzyszenia i wszystkim tym, którzy przyczynili się do zorganizowania tej imprezy i takiego jej wspaniałego przebiegu. Dziękuję bardzo serdecznie jeszcze raz.
Bardzo się cieszymy, że taki mecz się odbył na szczytny cel, na Fundację Można Inaczej. Nie spodziewaliśmy się takiej frekwencji, jesteśmy z tego naprawdę bardzo zadowoleni, że udało nam się zebrać 7700 zł i 10 groszy, ale to dzięki Wam Państwu, że tak licznie przybyliście na naszą halę i myślę, że taki mecz będzie większy, bo to po raz pierwszy taki mecz się odbył w Starogardzie. Naprawdę warto takie mecze robić, bo dużo niespodzianek, dużo konkursów, licytacji, także jeszcze raz się bardzo cieszymy, że mogliśmy pomóc tej fundacji, dzieciom, osobom potrzebującym najbardziej w życiu takich różnych właśnie meczy charytatywnych. Dziękuję serdecznie.
Udało nam się zebrać prawie 8 tysięcy złotych. Myślę, że jest to świetny rezultat. Cieszę się, że mogłem prowadzić takie wydarzenie. I co, oby jak najwięcej takich inicjatyw. Karol jest między innymi organizatorem tego wydarzenia, jak i organizatorem wielu imprez koszykarskich i muzycznych w Starogardzie Gdańskim.
Tak, jak najbardziej.
No i świetnie się wywodzi ze swojej roli. Bardzo się cieszę, że mnie tutaj zaprosił. Mam nadzieję, że będę tutaj jak najczęściej i zrobimy jak najwięcej dobrego w tym mieście, a może i jeszcze gdzieś indziej.
Dokładnie. Kasper przyjedzie do nas na nasz coroczny turniej koszykówki Polpharma Streetball Jam by DML. Edycja czwarta, poprowadzi czwartą edycję. Zagramy 2 dni w porządną koszykówkę. Zrobimy konferencję koszykarską, będzie dużo się działo.
Karol, jak się dzisiaj grało?
To wszystko. Bardzo, bardzo fajnie. Brakowało nam troszkę sił, fizyczności. Oczywiście wiadomo, że profesjonaliści to jednak profesjonaliści, nie ma się co oszukiwać. My co prawda trenujemy 2 razy w tygodniu, ale to jest zupełnie inny trening. Bardzo się cieszyliśmy się, że możemy zagrać z nimi. Jest to dla nas bardzo duże wyróżnienie. Było nam bardzo miło. Mam nadzieję, że im również.
Cześć Mikołaj. Wiem, że jednym z twoich marzeń było to, żeby koszykarze tej drużyny Polpharmy uścisnęli tobie dłoń.
No tak, <laughs> zgadza się, ale no bardzo lubię tych koszykarzy, a szczególnie właśnie Michaela Hicksa, nie?
Co czujesz teraz po meczu?
No trochę jestem skrępowany i bardzo się cieszę.
Co chciałbyś powiedzieć do koszykarzy? Czego im życzysz?
No życzę im w sezonie 2012-2013 bardzo dużego, no jakby to powiedzieć, optymizmu, no żeby na pewno <laughs> wyszło lepiej niż w tym, co teraz, nie?
Fajnie. Tobie życzymy dalszego spełniania marzeń.